Kochani, witam Was serdecznie na kanale Czytania dla Duszy. Zapraszam Was na horoskop na grudzień dla znaku Skorpiona. Jest godzina 6:30 rano, ciemno za oknem, a ja tak sobie stwierdziłam, że z rana, póki jeszcze moje dzieciaczki śpią, zrobimy sobie horoskop dla Skorpiona. Dobra, ta kartę już praktycznie przetasowałam przed włączeniem kamerki. Zawsze tak robię, że przygotowywuję wszystkie karty, ale jeszcze sobie dotasujemy i zobaczymy, jakie energie tutaj nam się pojawią na grudzień dla Skorpiona, z czym będzie mierzył się Skorpion. To, co <laughs> zobaczymy, to co przyjdzie dla Skorpiona tutaj. Dobra. Najpierw zaczynamy od energetyki. Przestawię sobie tylko myszkę. Tak mi jest łatwiej, jak ona gdzieś tam <clears throat> dalej jest. Jeszcze się napiję. Dobra, moi drodzy. No to zaczynamy. Zaczynamy. Skorpion i grudzień. Energia wejściowa. Ósemka buław. Energia, która Was będzie w jakiś sposób blokowała, będzie Wam przeszkadzała, karta siły. Energia wspierająca. Czwórka kielichów. I energia główna, kapłan. Dobra. Ta energetyka nas, Was, mnie też po części, bo ja gdzieś tam mam ten ascendent w Skorpionie. Nie gdzieś, tylko w swojej dacie <laughs> urodzenia. Mamy tego kapłana, <clears throat> więc będzie to nas też najbardziej interesowało, bo to jest ta energetyka główna, czyli ta energia będzie najbardziej działała na Was. Oczywiście z energiami się pracuje, to nie wyrok, ale ta karta i tak jest dobra. Dobra, to co będzie nam jeszcze przeszkadzało, dwójka pentakli, to co będzie nas wspierało, nas, Was, ósemka pentakli i energia zakończająca. Paź kielichów, ładne czytanie, nic tu takiego strasznego nie ma. Dobra, to wyciągnę sobie jeszcze kartę transformacji na sam środek i będę Wam zaraz pokazywała, będę Wam zaraz tłumaczyła, co tutaj mi się pojawia. Pod spodem mamy diabełka. To tyle mogę Wam powiedzieć i ten diabeł też by nam się tutaj zgadzał. Zaraz Wam będę tłumaczyła dlaczego. Dobra.
Karty transformacji. Soul Journey. Fajna karta. Dobra. Będziemy ją też patrzeć. No dobra. To mamy pierwszą kartę, ósemkę buław. Ta karta mówi o tym, że coś się może ruszyć w waszym życiu do przodu. Jeżeli na coś gdzieś tam czekaliście, no to coś się ruszy do przodu, ale to też jest karta komunikacji. Karta rozmów, ale bardziej przez internet, przez telefon. To może być taki miesiąc, gdzie będzie dużo się działo. O, tego mi tam gdzieś zabrakło, czyli dużo ruchu, dużo jakichś obowiązków, no nie będzie nudno. Na to wskazuje ósemka buław. Ja bym powiedziała, no nie będzie nudno, bo mamy właściwie to w czytaniu są trzy ósemki. Pierwsza to jest ta ósemka buław, druga to jest ósemka pentakli, czyli to jest ta energia wspierająca, która właśnie mówi nam o tym, że będziemy w coś wkładać dużo energii i czasu. To będzie jakieś szkolenie, jakaś nauka, pasja, praca, cokolwiek. I w to będziemy, czy nawet praca nad samym sobą, albo ogólnie praca. No i w to wkładamy dużo, dużo czasu i dużo energii. I to nam pomoże w tym miesiącu, jeżeli faktycznie będziemy się na czymś tam mocno skupiać. Ósemka. Kolejna ósemka. Trzy ósemeczki są, moi drodzy. Te trzy ósemki gdzieś ostatnio znowu mi się gdzieś tam pojawiały. Ona jest tutaj w negatywie. Ta ósemka w negatywie czasem oznacza niemoc. Bo to jest karta siły, to jest karta mocy, czyli może być tak, że możecie w pewnym momencie czuć taką niemoc, brak siły, brak siły do pokonywania problemów. Ale ja bym powiedziała, że ta karta może nam pokazywać, że wy nie będziecie umieli panować nad sobą, nad własnymi jakimiś tam emocjami, nad złością, nad gniewem. Zwłaszcza z kartą diabełka. Popatrzcie, jak to ładnie pasuje tutaj. Bo to jest nieumiejętność opanowania tego lwa tutaj, ujarzmienia. Możliwe, że nawet będą próby ujarzmienia tego lwa w sobie, bo ja o tym mówię, w sobie. Ale będzie trudno, bo to będzie nam przeszkadzało, więc Więc to może być niepanowanie nad sobą, chęć też dominacji. Chęć dominacji gdzieś wśród ludzi lub nad kimś, nad jedną osobą, na przykład w relacji też taka chęć może być, lub ktoś może was próbować tutaj dominować, nawet używać siły wobec tutaj was, bo karta siły w negatywie to oznacza właśnie przemoc fizyczną, czasami, zwłaszcza z tym diabłem, na to uważajcie. Pod diabłem mamy kartę umiarkowania, co oznacza dążcie do równowagi wewnętrznej. To będzie ważne. Jeżeli opanujecie tą równowagę w środku, to też zostanie, kochani, opanowane i ten diabeł też tak jakby może na chwilę wyjdzie z was albo z kogoś z waszego otoczenia. Ale będzie ten spokój, jeżeli w środku będzie spokój, to na zewnątrz też będziecie mieć ten spokój. Tak to na razie widzę. Dobra. Co tutaj nam jeszcze się pokazuje? No, ta energetyka główna, kapłana. Jako że to jest energetyka, więc ja sobie tak myślę, że to wy będziecie w takiej energii, gdzie będziecie skupiać się na rozwoju duchowym, na swoim wnętrzu. Możecie czuć wsparcie sił wyższych. Może być takie poczucie, że jesteście prowadzeni na odpowiednią drogę. Możecie znaleźć swoją misję, bo jest tutaj podróż duszy, więc ja bym powiedziała odnaleźć swoją misję jako kapłan, czyli osoba, która jest doradcą dla innych, która pokazuje innym drogę. Bo tutaj, popatrzcie, idzie dusza tą drogą, więc może się okazać, że albo ktoś wam wskaże drogę, tak może być, że ktoś wam będzie doradzał, ktoś dla was będzie tym kapłanem, ktoś wam pokaże drogę, to jest też doradca duchowy, albo wy wcielicie się w taką rolę i będziecie się na tym mocno skupiać, z tego możecie mieć korzyści również materialne, tak widzę to dla Skorpiona, aczkolwiek tak jak powiedziałam, to może oznaczać po prostu takie wyciszanie się w tym miesiącu, zagłębianie się w sobie i skupianie się na tym wnętrzu. Tak to może być czasami dla Skorpiona. Dla części z Was to jest to doradztwo, co Wam powiedziałam, to, że wy będziecie w takiej roli albo udacie się do kogoś, kto Wam, skontaktujecie się z taką osobą lub to, co powiedziałam na samym początku, zagłębianie się w sobie, rozwój duchowy. No dobra, co tu jeszcze mamy? Dwójka pentakli. Dwójka pentakli mówi o tym, że możecie być niezdecydowani. Możecie mieć jakieś dwa wybory, na przykład Wybór dwóch partnerów, wybór dwóch dróg. Ta droga, tak to mocno tutaj jest wpisane, że wydaje mi się, że będziecie wybierać, skorpiony będą w grudniu wybierać tak jakby swoją ścieżkę życiową, swoją drogę. No ale ta dwójka pentakli może odnosić się tak naprawdę do różnych aspektów życia, więc to może być jakiś wybór i niezdecydowanie przed Wami, ale może też ta karta oznaczać dla Was, że za bardzo skupicie się na pracy i przełożycie to ponad życie osobiste i uczuciowe. O czym by też wskazywała ósemka pentakli, to, że będziecie się skupiać na czymś, co Was tak bardzo pochłonie. To nie musi być konkretnie praca, ale to może być pasja, to może być jakiś kurs, to może być jakieś szkolenie i to Was może mocno tutaj pochłonąć, ale w przyszłości to przyniesie Wam korzyści materialne. Za pierwszym razem, jeszcze zanim włączyłam kamerkę, to jak przetasowałam talię, to pojawiała mi się Królowa Pentakli, czyli to ona jest blisko tutaj materii, więc myślę, że będziecie skupieni na tych sprawach swojej kariery, pracy i finansach tutaj. Dobra. Ale pomimo tego mamy kapłana, a kapłan mówi jednak o tej duchowości, typowo o duchowości tutaj jest. Co tu jeszcze nam się pokazuje? Czwórka kielichów. Jako w pozytywie. To jest dosyć negatywna karta, ale zwłaszcza w tej talii tutaj. Ona tutaj wyczekuje na coś. Ona jest niespełniona, czuje taki wewnętrzną, czasami oznacza nawet pustkę wewnętrzną. To jest czasami jakiś smutek, żal, który czasem już potem może przejść w jakąś obojętność nawet, ale ja bym powiedziała, że wy z tego będziecie po prostu wychodzić, bo ma was to wspierać. Czyli wy, moi drodzy, będziecie wychodzić z takich energii, gdzie jest poczucie niespełnienia, wyczekiwania, jakiegoś smutku i to Wam pomoże w tym miesiącu, jeżeli faktycznie nad tym popracujecie. Czwórka kielichów jest związana z czakrą sakralną, czyli problem z czakrą sakralną. Pracujecie nad, taka wskazówka, pracujecie nad tą czakrą w grudniu. Dobra, mamy pazia kielichów jeszcze. Paź kielichów. Co ja Wam mogę powiedzieć tutaj o paziu kielichów? Dla niektórych to może oznaczać zajście w ciążę. Mamy ósemkę buław, która też czasami mówi o ciąży.
Paź kielichów też może mówić o tej ciąży. Więc tak, jak najbardziej dla niektórych to jest ciąża, a dla niektórych to są narodziny czegoś nowego. To też jest taka łagodna, wrażliwa energia. Ktoś może do Was przyjść, nawet ten kapłan, mogłabym powiedzieć, z jakimś kielichem uczuć. Czyli to też może symbolizować osobę, która gdzieś jest tam w Waszym życiu, albo ktoś się pojawi, no i ona przyjdzie z pucharem uczuć tutaj dla Was, taką wrażliwością, z łagodnością. Ale to też są narodziny czegoś nowego. To nie musi być dziecko, ale dla części z Was to może być po prostu zajście w ciąży. Zobaczymy, co to jest Soul Journey jeszcze tutaj oznacza. Doczytamy. Z tego, co pamiętam, to ta karta tutaj też mówiła o tym, że przyszliście w tym wcieleniu waszą misją również jest kreowanie życia, czyli kierowaniem się tutaj prawem kreacji, wykorzystywanie tego. Tak. Możecie doświadczyć również jakiejś życiowej lekcji, o tym ta karta mówi, i żebyście wyciągnęli wnioski z niej, z tej lekcji. Jeszcze zobaczymy. I ta lekcja byłaby po prostu po coś dla Was. W konkretnym celu może być ta lekcja dla Was. I ta karta mówi, że jesteście chronieni. O czym też mówi kapłan. Macie ochronę sił wyższych, macie ochronę takich wewnętrznych strażników. Dobra. Patrzymy, co dalej tutaj nam się pojawia. Co nam tutaj dalej się pojawia? Co nam tutaj pojawi się dla Skorpiona w grudniu? Z kolejnej wyroczni sprawdzimy i zobaczymy, co nam tutaj pojawi się dla Skorpionika w grudniu. Mamy kapłankę ziemi, to ona jest związana z królową pentakli, też podobne ma tutaj znaczenie. To jest nastawienie na materię. To może być jakiś przypływ pieniędzy, tak, jak najbardziej może być więcej pieniędzy.
W grudniu, ale to też zajmowanie się dla kobiet, ja bym powiedziała, że zajmowanie się sobą, wyglądem zewnętrznym, ale ja nie mówię o takim, że wy siedzicie po prostu godzinami przed lustrem, ale to może być wizyta u kosmetyczki, wizyta u fryzjera, dbanie o swój wygląd zewnętrzny, dbanie o dom. Jeżeli jesteście mężczyznami, to taka kobieta może być przy was. Tutaj ona jest pewna siebie, ciepła, troskliwa również. Okej, dobra, będzie coś z jakąś kobietą. Jest karta pożądania, namiętności. Jeżeli jesteście kobietami, no to to będzie na odwrót z jakimś mężczyzną. Tutaj was będzie ciągnęło. <clears throat> Ja bym powiedziała tak, no gdzieś was będzie ciągnęło, bo jest ta karta pożądania. To też może być pożądanie do pieniędzy, do materii, za dużo, ale do człowieka jakaś namiętność tutaj mi się pojawia. Jest karta, bądźcie ze sobą szczerzy, czy dana osoba jest tak naprawdę dla was odpowiednia. Tak to widzę. Jest tutaj karta przeszkód. <coughs> Jeszcze sobie doczytam. Jezu. Przeszkód. Jest karta takiej ślepoty też, ale to jest karta grania według jakichś zasad. Może być też tak, że wy będziecie łamać jakieś, może być nawet złamane prawo przez was, ale ja tu bardziej widzę, że może być jakieś zachowanie z waszej strony albo wobec kogoś takie, no nie fair. Jakaś zagrywka poniżej pasa, taka też może być.
<clears throat> I ja tak to widzę, że wy postawicie troszeczkę bardziej na siebie. Bo ten ktoś, kto jest w waszym życiu, lub ktoś, kto się pojawi, to może nie być do końca dla was. Może nie być dla was. Jeżeli to nie jest osoba, to tak jak powiedziałam, ja bym tutaj powiedziała, że to będzie taki pociąg mocny do materii i uważać na to, żeby jednak wszystko było zgodne z prawem. Ktoś wam również też może proponować coś, jakiś zarobek, który jest nielegalny na przykład, który to są jakieś, nie wiem, dziwne interesy, też tak może być. Dobra, patrzymy dalej. Tutaj postawicie na siebie i odnajdziecie taką siłę w sobie. Ta siła często pojawia się po jakimś zranieniu. Chociaż tu nie widzę jakiegoś konkretnego zranienia w tym czytaniu, ale też może tutaj być. Tu może być ten diabeł. Może symbolizować, że to ktoś was zrani. Tak to na razie widzę dla Skorpionika. Idziemy tutaj dalej. Co nam się tutaj pojawia? Dla Skorpiona i grudzień. Co dla Skorpiona mi się jeszcze tutaj pojawi w grudniu? Deep Knowing. <laughs> Zanim zaczęłam tasować, ta karta mi się pojawiła. By the book. Lekcja karmiczna, kochani. Soulmate. Dobra, patrzymy, co dalej. Blessed. No i jednak coś tu będzie. Oj, time to go, kochani. Okej. Pamiętajcie, że macie koło siebie jakąś osobę, która was wspiera. Tak to widzę, że jest ktoś koło was, kto was wspiera i pamiętajcie o tej osobie. To może być również wsparcie sił wyższych, tak jak powiedziałam wcześniej. Kierujcie się intuicją. Pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest głębokie zrozumienie jakiegoś tematu tutaj, głębokie zrozumienie czegoś lub głębokie porozumienie z kimś na poziomie duszy. Ale tutaj jest czerpanie wiedzy z wewnątrz, czyli to ten kapłan nam tutaj. Możliwe, że po prostu będziecie naprawdę bardzo mocno zaglądać gdzieś tam do wnętrza, szukać tych odpowiedzi. Dobra. Mamy kartę by the book. To jest lekcja karmiczna, często trudna, bo ta karta mówi o prawach.
Ja bym powiedziała, że jakąś lekcję będziecie odrabiać, ale też może mówić, żebyście korzystali z prawa projekcji, z prawa kreacji, czyli prawa przyciągania, o czym Wam już mówiłam w tej karcie Soul Journey. Zaczęli kreować życie takie, jakie chcecie. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć? Jest tutaj karta bratniej duszy, czyli dla większości z Was albo dla części będzie coś z tematem bliskiej osoby. To może być przyjaźń, a może być po prostu związek miłosny, gdzie no właśnie to coś dziwnego mi się tutaj pojawia, bo z jednej strony mamy kartę błogosławieństwa, czyli będzie w jakimś stopniu, możecie mieć poczucie, że dana osoba jest dla Was, że ona jest zesłana przez siły wyższe, o czym też może mówić kapłan, że to jest takie błogosławieństwo, to jest jakieś naprawdę fajne wydarzenie może być między Wami, a później jest karta Time to go, czyli czas odejścia. I to mi <laughs> tutaj w ogóle nie gra. I go the distance, czyli związek może przechodzić próbę czasu tutaj. Co mi się tutaj pojawiło? Okej, dobra, to było też nawet podobnie. Zobaczcie, <clears throat> tutaj jest waga i tutaj jest waga. To be fair, tutaj też jest bycie fair. Może być tak, że ktoś zagra nie fair w stosunku do Was, ktoś się okaże, no, niesprawiedliwie może Was potraktuje lub Wy kogoś tak potraktujecie. No i to Wam przyniesie troszeczkę kłopoty, tak sobie myślę. Będzie odejście od czegoś, albo myślenie o odejściu i możliwe, że to się nie zakończy ze względu na to, że Wy wydacie temu czas. To relacja, ja to widzę bardziej na relację, będzie przechodziła taką próbę czasu. Będzie testowana i to tak dosyć mocno testowana. Pomimo tych tutaj pięknych dwóch kart, pomimo tych pięknych kart, to jednak ta relacja zostanie poddana próbie. Ta relacja, która gdzieś tam jest albo dopiero się pojawi. Tutaj ta karta też mówi o tym, byście dążyli do takiej harmonii, byście dążyli do równowagi, zarówno tej wewnętrznej, o której mówiłam, ale też do tej harmonii w relacji. To będzie ważne. Tutaj była ta równowaga, było to umiarkowanie. To jest ten taki wewnętrzny spokój.
I to tak na razie widzę, że ten miesiąc może być przeplatany różnymi wydarzeniami. Aczkolwiek sama energetyka będzie dobra. Będzie dobra, moi drodzy. I nie widzę, by miało się tutaj nie wiadomo co dziać wielkiego. Dobra, wyciągam sobie radę i będę kończyła, bo pewnie zaraz moje dzieciaczki wstaną, a nie chcę przerywać. Wyciągamy radę tutaj dla... Może być też tak, że tutaj spłynie na Was jakaś przyjaźń albo jakiś związek miłosny, który poczujecie, że to jest takie błogosławieństwo, a odchodzić będziecie od czegoś innego. Bo też tak może tutaj być. To nie jest typowo czytanie na miłość, więc ja to widzę tak na dzień dzisiejszy, bo gdyby to było czytanie na miłość, no to bym jasno powiedziała, że to będziecie od kogoś odchodzić, a to może być odchodzenie całkowicie od czegoś innego tutaj. Jest karta Time to Go. Ta karta czasem też oznacza, nie czasami, tylko w głównej mierze tutaj oznacza też robienie planów długoterminowych, skupianie się na własnych celach. Dobra. Wyciągamy sobie kartę rady tutaj. A może jest tak, że są dwie osoby w waszym życiu i teraz, <clears throat> o czym by też wskazywała dwójka pentakli. Z jedną trzeba się tutaj pożegnać, a drugą będziecie tutaj zatrzymywać jako te błogosławieństwo. Tak też może być. Dobra, patrzymy sobie kartę rady i będę kończyła. Dobra. Obierz jeden kierunek. Do tej karty jest odnośnikiem. Tutaj jest niezdecydowanie, zajmowanie się kilkoma, jakby ciągnięciem kilku srok za ogon, jak to się mówi, i tak de facto to, jeżeli tak będziecie robić, to nic z tego nie wyjdzie. To może dotyczyć jakiejś, na przykład to, że macie kilka osób, na przykład dwie osoby do wyboru, do relacji i ciągniecie jedną i drugą w jakiś sposób, no to nie, tu trzeba wybrać jedną. Tak samo praca i jakieś inne sytuacje, ale też droga życiowa. Czyli wybieramy jeden kierunek, jedną drogę i to Wam pozwoli na to spełnienie takie wewnętrzne. Inaczej możecie być mocno rozdarci, ciągnąć kilka rzeczy tutaj naraz. Tymi słowami będę kończyła. Pozdrawiam Was cieplutko. Pa, pa.